No tak, cieszymy się bardzo, bo trzy punkty dopisane do tabeli daje nam troszeczkę komfortu w tych ostatnich meczach. Nie będziemy jechali z nożem na gardle, a to jest też, uważam, ważne. W Grudziądzu nie wygrał nikt, to jest raz, dwa, no też nie jesteśmy drużyną tą, którą byliśmy w zeszłym roku, ale dobrze trafiliśmy ustawieniami, ze sprzętem, mimo pecha, który spotkał mnie i, i, i Nikiego. No, u mnie były kwestie sprzętowe, rozsypało mi się łożysko sprzęgła i po prostu wjechałem, wjechałem w taśmę, no ale, ale szczęście w nieszczęściu, że nie spowodowało to gdzieś tam w końcowym rozrachunku straty tych punktów, bo czułem się po zmianie motocykla, który bieg wygrałem, bardzo dobrze. No niestety nie było już mi dane pojechać, ale najważniejsze są trzy punkty drużyny. Tutaj byliśmy jedną sportową, dużą rodziną i trzymaliśmy się bardzo, bardzo mocno i jak było widać, na torze było przełożenie.
A właśnie o to przełożenie, bo wy bardzo, można powiedzieć, chyba od początku, tak? Dobrze czytaliście ten tor. Yy, to, to dobre instrukcje, czy też yy, jakby o, dobra ocena po, po próbie toru już poszła, czy, czy jak to? Z czego może tak, żeby pan przedstawił takim laikom, yy, jak dobrze od początku spasować się z torem, o.
No nie ma takiej jakiejś takiej <laughs> reguły czy, czy, czy instrukcji obsługi, jak się idealnie spasować.
Ale jak to wczoraj wyglądało waszej, wa, wasz, nawet na przykładzie pana, o.
Ale wy... no wyglądało tak, po pierwsze, że motocykle, na których jeździmy w Zielonej Górze na torze, yy, też pasowały, to jest raz. Próba toru jakby potwierdziła to. Nie trzeba było za dużo kombinować, jeśli chodzi o ustawienia.
Mhm.
No i zadziałało to, zadziałało to wszystkim zawodnikom. Pojechaliśmy równo dobre zawody. Nawet jak ktoś tam miał gorszy wyścig, to później szybko gdzieś tam nadrabiał te straty i zaległości. Także mówię, jako drużyna pojechaliśmy dobre zawody, nie mieliśmy dziur i to było, to było kluczem jakby do zwycięstwa.
A zgodzi się pan z taką tezą, że od tego meczu z Lesznem, paradoksalnie przegranego na własnym torze, coś jakby trochę drgnęło w waszym zespole? Mecz z Lublinem wygrany, Stal miazga w derbach, teraz wygrywacie na ciężkim terenie i, i wyglądacie na zespół, który z każdą kolejką wygląda, wygląda coraz lepiej, a to też chyba optymistyczne przed playoffami.
Wydaje mi się, że tak. No, mam wrażenie, że jedziemy, jedziemy lepiej jako drużyna. Ja też pozbierałem się sprzętowo, zdrowotnie też, bo były duże problemy. Czuję się dobrze na motocyklu, czuję, że te, ta, ta praca, czy te zmiany, które żeśmy tam z teamem i z tunerami wprowadzili, to są dobrym kierunkiem. Czuję prędkość, przynajmniej na chwilę obecną i tutaj jakoś tak potwierdziły to ostatnie mecze. A potwierdziło to się wczoraj i mam nadzieję, że tak już będzie do końca sezonu. <laughs>